W dwa tysiące dziesiątym było trzydzieści centymetrów wody w domu. No a dzisiaj było tak, jak było. Jak rano władzom mówiłam, że żeby wziąć i na brzegu, że nie ma nic, nie ma piasku, nie ma tego, to może by się było tu nie wdarło, bo tu, tu po prostu płynęła tędy.
Aha, czyli woda się przedarła tutaj, aż podeszła tutaj pod schody pani.
Tak, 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 o i tu w ogródku wszędzie. Nie ma krawężnika przyzwoitego od szosy, od ulicy i ta woda, jak jest trochę większe opadów, obojętnie kiedy, nie tylko przy powodzi, to ta woda szuruje tutaj. I teraz tu był w miarę ten chodnik przyzwoity, ale w ubiegłym roku kanalizację tu robili, bo tu jest ta tablica i tak zrobili położenie płytek, że powybijane jest wszystko. Tu, gdzie jest stara część, to jest w miarę przyzwoite. I tu jeździły, y, koparka, jeździła wywrotka, no jest wszystko przerąbane. Teraz jak śnieg odwalałam, a jestem samotną kobietą, y, wdową oczywiście, więc to jest okropne. Przy tym po tych...
A mówiła pani, zgłaszała pani to władzom?
O, ile razy?
Ale władzom miasta, czy...
Oczywiście, oczywiście.
No i co, co władza na to?
Dzisiaj mało to jeszcze, bo tu cały czas spływa ta woda z całego miasta, bo tam jest jednak na górce i przy większych roztopach czy przy co przynosi piaski, przynosi żwiry. Ja sprzątałam ulicę, bo mnie to denerwowało. To nawet tych kupek, które tu były ułożone, to nie miał kto tego zebrać. Teraz powiedziałam, że nie będę robić, bo ja mam bardzo duży problem z kręgosłupem i nie mogę, nie mogę tego wszystkiego robić.
A te worki kto postawił tutaj?
No to przynieśli, jak już woda się wdarła, z wodą równo kładli.
Mhm. Rano?
A to już było około dziesiątej chyba.
Po, po powodzi dwa lata temu tu coś robili w ogóle?
Nie, mało to jeszcze, ja zgłaszałam to w urzędzie gminy, na dole w rzece jest zrobiony, no nazwijmy to półwysep. Jest to pewnie takiej wielkości jak moja ta bra- brama i bramka, zarośnięta chwastami i nikt tego nie zrobił. Ja sobie pozwoliłam wczoraj zadzwonić do tej firmy, która prowadzi regulację rzeki, więc mi powiedzieli, że był tutaj kierownik, pan Domino, i że po prostu uzgadniali z burmistrzem wały, ale wały, wały będą robić tam koło środka rekreacyjnego. No bo tam jest środek, a jak tam podwyższą wały, później, proszę pana, tam jest taka firma Mastalerz, więc on porobił blachy, mosty i ta woda znowu tam teraz nie ma bardzo przepustu. No i to niestety będzie się spiętrzało i będzie tu wylewać. No.
No co pani zrobi, jak dzisiaj będzie w nocy padał deszcz?
Mam wszystko podniesione do góry.
W domu.
Aha.
Chce pan, no już w tej chwili, chce pan zobaczyć?
No, <laughs> możemy zobaczyć.
To znaczy, yy, wszystko popakowałam, co na górę.
Aha, czyli pani się tu zabezpieczyła w ten sposób, że, że wszystko pani...
No, jak zobaczyłam rano, co się dzieje, to z dolnych części, proszę pana, wzięłam i pakowałam, żeby mi to nie pozalewało.
Mhm. No tak. To, czyli pani żyje cały czas w strachu.
Oczywiście.
Mhm.
I
Poziom wody rzeczywiście bardzo się podniósł. Do tego stopnia, że zalało nawet parking przy Dąbrowskim Domu Kultury. Czy to państwo jesteście powodzianami, czy zalało was tutaj?
Tak. Zalało nas, woda była dotąd.
Dzień dobry.
Dobry.
Yy, tam telewizja właśnie też u nas tu była.
Ale tutaj woda do jakiego poziomu się podniosła?
Proszę pana, a tu do bramy, do bramy.
Czyli zalało to też i ten dom, czy...
Tu, równo z tym betonem, równo tak.
Aha, czyli nie, nie, nie weszła woda do pomieszczeń.
Do, do tego pomieszczenia nie, ale piwnice, tam piece, to wszystko to jest zalane.
W tym budynku.
Tak.
No a od y, tamtej powodzi władze coś zrobiły tutaj, żeby zabezpieczyć się?
Właśnie o to chodzi, proszę pana, że władze nic nie zrobiły.
Właśnie, otóż to, proszę pana, że nie.
Właśnie zadawałam pytanie przed chwilą panu burmistrzowi, gdzie się podziały pieniądze i co zrobili od dwa tysiące dziewiątego roku o, od powodzi.
Od żad... Ale zrobili park, park remontują.
Pan burmistrz stwierdził, że on nie jest odpowiedzialny za rzekę. On jest w ogóle z, z tego wychodzi, że pan burmistrz w naszej gminie nie jest za nic odpowiedzialny. To jest najzabawniejsze.
Ale czyli rozmawialiście z burmistrzem?
Tak, rozmawialiśmy z burmistrzem.
Tak.
Pan burmistrz nie umie odpowiedzieć na żadne pytanie zadawane, kto teraz pomoże, dlaczego nikt wcześniej nie zabezpieczał, nie pomagał. E, proszę pana, woda jest od piątej rano, a, wo, a, worki z a worki z piaskiem przyjechały o godzinie jedenastej, bo sztab powodziowy się musiał wyspać, rzecz jasna.
Wiceburmistrz był, to powiedział, że wody nie będzie.
E, pan burmistrz stwierdził wczoraj, że wody na pewno nie będzie.
Mhm.
Dzisiaj sobie jeździł w samochodzie, wozili go, teraz się pofatygował, przyjechał sam zobaczyć, jak to wygląda. E, pieniędzy na nic nie było, e, kanały są dalej niezrobione, rzeka niewyczyszczona. Pan, zapytaliśmy pana burmistrza, dlaczego drzewa są niewycięte. To leży w naszej kwestii. W dwa tysiące dziewiątym roku to miało leżeć w kwestii gminy. Wycinanie tych drzew, oczyszczanie rzeki, poszerzanie, kor poszerzanie koryta.
I nic, nic nie zostało zrobione?
E, nic nie zostało zrobione.
Nic.
Zbiornik retencyjny miał być zrobiony.
A dwa lata temu też was tak zalało?
Te, proszę pana, e, tak, dwa tysiące trzy lata temu.
Dwa, y, trzy lata temu.
Mhm.
E, tylko że wtedy było łącznie z domem.
Trzy, trzy, trzy i cztery. Cztery lata temu żeśmy mieli wodę tutaj metr czterdzieści, metr pięćdziesiąt w domu. Zniszczyły nam meble.
Tutaj w tym domu,
Tak.
Tak, meble, części samochodowe.
tak? No.
I, i tutaj żeśmy mieli w tym
I gmina z tym nic nie
A
pomieszczeniu.
robi.
co, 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 co będzie, jak dzisiaj w nocy będzie padał deszcz?
A pra...
Przygotowani jesteście na powódź?
To znaczy...
E, proszę pana, no przygotować jak na... No nie, nie da się przygotować do końca, prawda?
Nie.
Bo to człowiek czeka, nie wiadomo, czy straci już dosłownie wszystko, czy, czy coś jeszcze przetrwa.
Częściowo, częściowo części żeśmy powywozili o tak na samochodzie. Yy, tutaj zaraz obok silnik od Volkswagena zalało, to jest kilka tysięcy złotych. No i
Z czegokolwiek.
Domy dalej też zalało?
Tak, tamte
Tak,
Dalej.
domy, tam jest w domu u sąsiadki była woda znowu
tak.
Mhm.
jej, bo ona ma najniżej niestety i jest najbardziej poszkodowana w tym momencie, dlatego że straciła dom po raz kolejny.
I tak co, co powódź zalewają, tak?
Tak, co powódź.
Tak, co w tamtym roku nie było, ale praktycznie co roku to jest.
Były wnioski, były pieniądze przeznaczone na budowę zbiorników retencyjnych, na czyszczenie rzeki. Miało być to robione zaraz po powodzi w dwa tysiące dziewiątym roku. Proszę pana, nic nie zostało zrobione, dosłownie nic. Nawet studzienki w tym momencie na drogach nie są wyczyszczone.
Ten dom całkiem tu zalało?
Te schody.
Aha. Wchodzimy do całkowicie zalanego domu. I tutaj woda do, sięgała dokąd?
Woda opadła, tak? Widzi pan na kartonie, ile było wody.
No ale tu
Aha, czyli tak około pół metra?
trzydzieści ponad centymetrów.
więcej, bo tak jak tu jest na przykład niżej, tak jak tu jest uskok i, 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 i
Aha. No tak, to jest niż, niższe pomieszczenie. I teraz wszystko macie tutaj wyciągnięte do góry, żeby w razie czego jak was będzie...
no, no do góry tyle o ile co się dało na szybko uratować, nie?
Mhm. A, a, a w międzyczasie władze coś zrobiły? Podniosły wały, czy cokolwiek się wydarzyło?
Nie, nawet rzeki, rzeka nawet nie jest wycięta drzewa.
Czyli od, od tamtej powodzi nic się nie wydarzyło.
Nawet bobry drzewa pościnały, to
A mówiliście, mówiliście burmistrzowi, jaka jest sytuacja?
tak, stale się mówi, no ale nie ma pieniędzy na takie rzeczy.
Mhm.
Tu nawet mo może być pół metra, a tu ma pan już półtora. Tu deski miałem na remont przygotowane, o widzi pan. O nawet, no.
No i ta woda dosyć, dosyć szybko przepływa, także nurt jest wartki.
No o, tam na garażu widać.
Woda podeszła pod dom, jak widać. Zalana droga. I ile domów tam jest zalanych? Dalej już nie przejdziemy, ponieważ droga jest zalana. Kilka domów także zalało. W tej chwili usuwana jest woda. Jak widzimy, straż pożarna dotarła z tamtej strony. Nie wiadomo, co się dzisiaj wydarzy w nocy. Jeżeli będzie deszcz, te domy będą zalane jeszcze bardziej. Lata temu też pana zalało?
W dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dziesiątym, proszę bardzo, chodź. Co?
E, jakieś zabezpieczenia tutaj w międzyczasie
A to pytaj pan tego pana, co tam jest, ładnie tam stoi u sąsiada.
No to właśnie burmistrz, burmistrz widzę was odwiedził. Czy burmistrz coś zrobił?
Nie mnie, nie on odwiedza wszystkich, których nie zalało.
Aha, a, wa, a was nie odwiedza?
No, proszę bardzo. Nie.
A tutaj jakieś zabezpieczenia w międzyczasie wykonano od tamtej powodzi?
Żadnych, żadnych.
Mhm.
No, proszę pana, jest tylko mastalerz, który współpracują razem.
Chodź, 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 chodź. Chodź, zostaw to.
Zostaw, zostaw.
Zostaw to, bo i tak się nic z tego.
Zresztą co wam powiem, to i tak chuj z tego ja. No pokażę.
Tyle nam pomożecie, to
Tego pana to kurwa dawno powinniśmy dupy ze samolotu.
W takiej miejscowości jak DąbrowaTarnowska, którą regularnie zalewa, ważniejsza jest synagoga, czy, czy te tereny, które są zagrożone powodzią?
Ale zdaje sobie pan sprawę, że to tych pieniędzy nie można jednych przekładać na drugie. To gdyby to były nasze gminne,
Nie, nie, ale chodzi mi o to, że starano się o remont na przykład tego obiektu, a, a jakoś nie starano się skutecznie o pieniądze na zabezpieczenia tego terenu tutaj.
ja myślę, ja wiem, no zapewne starano się o wiele innych rzeczy, jednakże nie wszystkie starania wychodzą skutecznie. No a pewne, gdyby koryto rzeki było wyczyszczone z roślinności, to ta woda by szybciej, że tak powiem, mogła zostać odprowadzona.
A
Natomiast czy przyniosło to skutek zadowalający, to jest już jeszcze całkowicie inna sytuacja. Bo
władze powinny coś tutaj zrobić w końcu.
no, z tego co wiem, są, są prowadzone cały czas działania.
Po tamtej powodzi zrobili drogę, zrobili nawierzchnię, zrobili.
Ale jakie działania są prowadzone, skoro, skoro dalej pan sam pan mówi, że ten teren nie jest oczyszczony i przez to zwiększa się zagrożenie powodziowe?
No ale jak jeszcze raz panu powiem, nie jest to w gestii i burmistrza, wójta czyszczenie cieków. On się stara i z tego co wiem się stara i tak samo jak wójt z Bolesławia, z Grębosz.
No ale, ale, ale tak stara się bezskutecznie, ale, ale gdyby się starał tak jak o pieniądze na synagogę, to może by coś uzyskał.
Ży, życzymy wszystkim wójtom starania się, żeby ich starania przyniosły efekt realny, bo my też mamy wtedy mniej pracy. No także będziemy trzymać za ich kciuki.
No właśnie, o to chodzi. O to właśnie chodzi. Dziękuję bardzo.
Będziemy trzymać za ich
Część rzeczy udało się uratować. Część uległa zniszczeniu w tych domach zalanych tutaj na ulicy Oleśnickiej. Sytuacja powtarza się cyklicznie co kilkanaście miesięcy. Jak słyszeliśmy, władze podobno się starają. Gdyby starały się tak o zabezpieczenie tego terenu przeciwpowodziowe, jak na przykład o pieniądze na odbudowę synagogi, to może mieszkańcy mogliby żyć w spokoju w tej części Dąbrowy Tarnowskiej. Na miejsce zalania przybył burmistrz StanisławPoczątek, ale został powitany przez mieszkańców niezbyt dyplomatycznie, mówiąc eufemistycznie. Mieszkańcy mieli pretensje do włodarza.
Padały bardzo niecenzuralne słowa pod adresem burmistrza Stanisława Początka. No ale sądząc z jego dotychczasowego zachowania, będzie raczej kontynuował politykę odbudowy zabytków niż zabezpieczania ludzi przed powodzią w Dąbrowie Tarnowskiej.